Cześć, Papa's Freezeria To Go dwa. czterdziesty szósty rank, a rank, dzień osiemdziesiąty dziewiąty. Jesteśmy barista. Tak nam mówi rank. Barista. Kiedy ja ostatnio czytałem tytuł ranka, co? Kyla. Mamy już osiągnięć siedemdziesiąt, zostało już tylko pięćdziesiąt. To i tak dużo. Yy, dzisiaj ostatni odcinek z trzech z fryzjeriowych odcinków w dniu dzisiejszym. Nevada. Kiwi z truskawką. Ok, już się naprawiło. Ale ten mikser, y, brzęczy, jak wyciągam te sundae'e. Jak on nagle przestaje pracować, to jest taki, takie, taki dźwięk wydaje brzęczenia. Jakby się mia-, jakby się psuł mikser. Takie jest to brzęczenie. Pianki i pistacje. Mamy jedno albo dwa złota na razie. Z dwa tysiące dziewiętnastego jest ta gra? No chyba nie. A może tak. Rank pięćdziesiąty. Teraz się zbliża. Trzy złota są. Dalej jednego closera jeszcze nie ma. I w ogóle to jeszcze nie ma klientów dwudziestu. Jest ich pięciu więcej, o pięć więcej niż tu jest pokazane. dwudziestu, dwadzieścia osób brakuje.
Bo to, się by, to by się zgadzało z rankiem, nie? dwadzieścia osób, bo dwadzieścia ranków do sześćdziesiątego szóstego, bo sześćdziesiąty siódmy to zamyka wszystkie odblokowywania, ale już tego rank, na, w tym ranku się nic nie odblokowuje, nie? Mamy jeszcze ile rzeczy? trzy, cztery, czyli siedem, dziewięć, dwanaście rzeczy jeszcze do odblokowania. Hmm. Dobra, pianki, pistacje, niebieski. Wafle się przydadzą. Perfekt. No, Gino Romano. W sumie to nie wiem, kogo mi z rodzinki Romano brakuje. E, chyba Kar- Karla? To raczej tego Little Edardo brakuje. Little Edardo chyba brakuje. Hmm. Na niego bym stawiał, że jego brakuje. Bruna Romano no tu jest, nie? Bo ona ma te banany. Chyba że to jej nie ma i mi się miesza. Nie wiem. Nie chcę tam wchodzić, bo no. Yy, zostawmy to, skoro nie pamiętam, no to przypomni nam się, jak przyjdzie ten ostatni klient Romano. Wanilia, czyli najbardziej podstawowe składniki zamawiam Matt. Żółty, czyli cytrynowy. Lizaczek i tęcza. Wiśnie i wafle. Queen. Ciasteczka i espresso.
Czekolada kokos. Perfekt. Mat. No i została już tylko Queen. Wiśnia i rurka z miętą. I to byłby dzień osiemdziesiąty dziewiąty, czyli trzy odcinki w dniu dzisiejszym zostały zrealizowane i z osiągnięciem na koniec. Oczywiście sto procent za całość. dwanaście punktów brakło. To nawet perfekcyjny dzień pewnie by tych punktów nam nie dał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!